Karolina Korwin Piotrowska zrezygnowała z pracy, żeby zdrowie. We wrześniu trafiła do szpitala. Karolina Korwin Piotrowska od lat znana jest ze swoich kontrowersyjnych wypowiedzi. Dziennikarka przez ponad pięć lat wraz z Michałem Figurskim prowadziła program Najgorsze państwo świata. Jakiś czas temu w swoich social mediach poinformowała, że już więcej nie usłyszymy jej w tym programie radiowym. Karolina Korwin Piotrowska oficjalnie zrezygnowała z prowadzenia audycji w Antyradiu. Najgorsze państwo świata po raz pierwszy prowadziła w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. Dziennikarka na swoim facebookowym koncie opublikowała emocjonalny wpis, w którym wyjawiła, że ma dość poważne problemy ze zdrowiem. Dziennikarka przyznała, iż ostatnio spała tylko trzy godziny dziennie. Korwin Piotrowska we wzruszającym wpisie przyznaje, że często płakała ze zmęczenia, a także zaczęła się poddawać. Podczas leczenia na sorze postanowiła, że zawalczy o siebie i zdrowie. To było dobre pięć lat. Ostatni rok za średnią snu na dobę trzy dwadzieścia pięć. Trochę mało. Nie miałam już nawet siły żartować z mojego niewyspania i zmęczenia. Zaczęłam zawalać rzeczy. Zaczęłam się poddawać. Zbyt często płakałam ze zmęczenia. Ale postanowiłam też, leżąc na S O R, we wrześniu, że zawalczę o siebie. O sen i wypoczynek. To było dobre pięć lat. Warto zejść ze sceny niepokonanym, co teraz robię, z nadzieją na nowe otwarcie i pierwszą młodość. Na przedostatnim slajdzie zdjęcie z ranka, z windy, jadę na ostatni poranek. Gdyby ktoś mi pięć lat temu powiedział, że będę przez pięć lat wstawała o pięć pięćdziesiąt, powiedziałabym, żeby wziął leki. Ale zrobiłam to. Najlepiej jak umiałam. I wiecie co? Jestem turbo zajebista. Dziękuję za wszystko. Kino na podsłuchu nadal robię Antyradio, to wspaniałe radio i zespół, znikam tylko z poranków. Dziękuję Feje Górmałgowie, byliśmy świetnie zgraną patologią. Zapraszam do słuchania i subskrybowania oraz wspierania pierwszej młodości. Mojego podcastu. Mojego nowego życia, napisała w sieci Karolina Korwin Piotrowska. Post Karoliny z pewnością jest sporym zaskoczeniem dla jej wiernych fanów. Niektórzy w sekcji komentarzy nie mogli uwierzyć, że dziennikarka podjęła tak radykalną decyzję. Inni z kolei pisali, aby ta nie przejmowała się i skupiła teraz na swoim zdrowiu. Życie i zdrowie jest jedno. Trzymam kciuki i do przodu, kierowniczko. Już tęsknię, szkoda, ale rozumiem decyzję, są rzeczy ważne i ważniejsze. Karolina Korwin Piotrowska w latach dziewięćdziesiątych współpracowała z Radiem Kolor.
Z kolei od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego do dwa tysiące pierwszego roku była dziennikarką Radia Z. Prowadziła wiele audycji, w tym Klub Radia Z, Film Z czy Weekend z Radiem Z. Od dwa tysiące osiemnastego roku wraz z Michałem Figurskim współprowadziła poranny program Antyradia Najgorsze Państwo Świata. Z kolei od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku jest gospodynią audycji Kino na podsłuchu.